Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Jolly 3. Nie wiem, ile jeszcze wytrzymam przy tej grze, jak mówiłem, ale spróbuję. Zobaczymy. Daj do 3 razy sztuka, daj tej grze ostatnią próbę. Ostatnią szansę.
Hey, remember those cassette tapes you found yesterday? It might be a good idea to play them while you work. Hold on. Alright, there we go.
O, klasyk.
Hello? Hello, hello? This is just a reminder that the jolly suit behind our parts and service room is incapable of being worn. We attempted that the inside metal parts of the suit have been damaged. A kid got spaghetti over the place, or something? I don't know. Our security guards didn't know what happened. Heck, we were the first ones to know. Guess he's getting fired tonight. The suit is in scheduled repair for next week, so don't use it. Also, in another note, tomorrow is a bring your daughter to work day. So, if you're responsible enough to guard your daughter from touching our robots and work at the same time, well, bring your daughter. And if you're not responsible enough and you let your daughter break our robots, then the bill for repair will be taken off of the pay. You may as well find a new job after that. <coughs> On a side note, everyone did a good job today. Well done for that. Anyways, I think that's about it. See you all tomorrow.
Okej. Nie wiem, co mi to daje, ale nara. Będę to sprawdzał, jakby miało się pojawić coś nowego. Aczkolwiek nie widzę takiej możliwości na razie. Okej, jakiś jeden z przeciwników się do mnie zbliża. Czekaj, czekaj, kurna, muszę naprawić. Jeszcze jakieś fantomy się będą pojawiać.
Okej, jak rozumiem, Foxy, tak jak pojawił mi się w zeszłej nocy, to pojawił się dlatego, że musiałem coś naprawić. W sensie on chyba jak brakuje mi tlenu, to się pojawia, w sensie tylko on mnie właściwie zabija. Ale jako, że dobra, chyba czas zacząć monitorować te kamery, bo jak widzę, to zaczyna się robić nieciekawie. Naprawdę, nie chcę mi się cię słuchać. Zostaw mnie w spokoju. Czy na tym etapie jestem w stanie cokolwiek stwierdzić? Nie, absolutnie nie. Nie wiem, czy powinienem, jak widzę Chikę, zmienić od razu kamerę, czy co? Czy zamknąć kamerę w ogóle? To jest też istotne. Tu są trzy. Są też trzy, dobra, 2, 12. 2 i 12 to na razie są nasi kandydaci do naprawy. Hej. Zmieniłem kamerę. Zmieniłem ją, widzieliście to. Ja was nie okłamuję, widzieliście to na własne oczy. Okej, dwójka się zepsuje. Na 100% akurat to. Tego jestem pewny. Tak, dwójka. Chciałem mówić, że dwunastka przez chwilę. Hej, ty już tu. Tym razem się udało. Powiedz, że nic już tu nie stoi. Nic nie stoi, okej. Refill. I repair od razu. Mam nadzieję, że nic mi nie zeżre w międzyczasie. Co teraz? No cholera. Dobra, nie widzę, która kamera miałaby się popsuć.
Już się zaczyna robić dużo ciężej. Nie widzę, która kamera miałaby się popsuć jako pierwsza. Okej, 13 jest kandydatem. Trzecia 12. No. Proszę, nie psuj się teraz. Nie naprawiłem cię. Dobra. Na szybkości. Chyba dobrze zrobiłem. I zapomniałem, która kamera miała się popsuć. Zamykaj to. Okej, prawie czwarta. Dwójka, znowu. Dwójka albo siódemka. Dobra, napraw. Kamera 2 albo 7. Wywalaj. 2, siódemka. Okej, właściwie da się to całkiem łatwo przewidzieć, co się zepsuje kiedy. Okej, teraz ten Freddy z wąsem. Można go tak chyba nazwać. Czy to ma być Foxy? To chyba jest Foxy, Freddy z wąsem to jest ten drugi.
Mam mieszane uczucie co do tej gry, w sensie ta część nocna, że tak to nazwę, jest całkiem spoko. Not gonna lie, ale zobaczymy, jaka będzie minigierka. Bo jak na razie to, tak jak pisałem w opisie to poprzedniego odcinka, to ta gra to jest taki paździerz, że... Dobra, mówiłem, że nie muszę się tym przejmować. To jest taki paździerz, że absolutnie nie wiem, czy mam ochotę dalej w to grać. Okej, assembly line. Okej, to było...
What brings you here, in this harmonious place of ours? It's an unusual time to receive visitors. I didn't even get to clean this place up.
Sister Location, tylko gorsze, dosłownie.
Did you come here to see someone? Or did you come here for something else? You came here for evidence. You came here to relive the past. Well, that past doesn't want to be revisited. Especially if that particular past had some bad events attached to it. You don't care what other people think. You don't care what they feel. All you care about is the fame that you'll get, the money that you'll indulge in.
Ta.
It's fascinating how money can make people do things they never thought they'd do. If you haven't noticed yet, people who come here don't go out. And it stays that way. Although I have to give you credit, it's fascinating how you managed through 3 nights here. This will be your last.
Okej.
Okej. Mam tak klikać cały czas? Serio. Kolejna absolutnie niepotrzebnie przedłużona minigra, absolutnie nieinteresująca.
<sighs> I thought you were dead. Your phone hasn't been responding for 30 minutes.
30 też czułem się, jakbym robił to 30 minutes. Jeszcze minigierka.
A, nie mogę wyjść, czyli muszę tu wejść. To glitchowanie się o ściany. A tu też to tak wygląda. Po co to robisz? Mogę wyjść z powrotem? Nie. Czy jest jakiś sposób, w który mogę... Animatrony są rozebrane? Czy to jest zupełnie inne pomieszczenie, w którym jeszcze nie byłem? Okej, dobra, rozumiem. FNAF 3. Bardzo. William, musisz przestać. Będziesz miał przez to problemy. Ha, ha, ha. Myślisz, że kiedykolwiek przestanę? Już jestem martwy w środku. Więc dlaczego nie miałbym się tym podzielić z zewnętrznym światem? Jesus Maria, nie, ja zdejmuję te słuchawki, ten dźwięk jest okropny. Baby, don't hurt me. Chcę śpiewać i tańczyć z tobą. Nie rań mnie, Freddy. Czemu to zrobiłeś? Powiedziałem ci, nie ma żadnego... Moje życie... To życie nie ma żadnego sensu, nie ma żadnego celu. Jestem już martwy i... Teraz dzieciak też jest martwy. Ale dlaczego to zrobiłeś? W sensie... Rujnujesz swoje życie kawałek po kawałku. Poświęć ich proszę, czy ocal? Chyba poświęć ich proszę. Proszę, nie rań mnie. Nie rób mi krzywdy. O, chcę jeść pizzę z Chicą. Okej, chyba nasza córka nie skończy dobrze. Nie możesz się tam chować na zawsze, William. Nie wiesz, co robisz. Oczywiście, że wiem. Przepraszam, tato. William, nie rób tego, to moja córka, nie. Kto mówi, że nie mogę?
Proszę nie, tato, przepraszam. Już nie chcę czuć żadnego bólu. No powiem tak, historia jest creepy, ale gameplay jest słaby. Nie obchodzi mnie co chcesz, co masz mi do powiedzenia. Nie chce mi się. W sensie nie będę was oszukiwał. Po części nudzę się grając w tę grę, pomimo trochę interesującej historii, która jest w niej zawarta. No, ja nie wiem. Dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z tej gry, bo ja na razie jestem do niej sceptycznie nastawiony. Nie wiem, czy chce mi się ją kończyć. Ta poprzednia sekwencja była po prostu mierna. Bo po prostu było... To było w sumie jak sekwencja w drugiej nocy. Napieprzanie w klawiaturę. Przez 2 chyba minuty musiałem naciskać te strzałki. Nie wiem, to jest tak bezsensowne. Dobra. To tyle. Jak mówiłem, piszcie, co sądzicie o tej serii, czy chcecie jej więcej. Ja się z wami żegnam na razie. To tyle. Cześć.